Witajcie. Chwilę mnie nie było, bo po prostu było co robić, nie było chęci do nagrywania jakoś tak ostatnio. A wy możecie zobaczyć, że już, trochę mi tu ładowarka zasłania, ale że siewniki są już pochowane, jakoś tam opłukane, rabę lepiej, Gaspardo może, znaczy Gaspardo też jest dobrze opłukany, tylko z przodu był przy ciągniku, no to gdzieś tam z przodu może nie do końca, ale to wiecie, to tam takie tam kosmetyczne sprawy to nie są istotne. Ogólnie są, jest wyczyszczony, skrzynia nawozowa jest wyczyszczona, ładnie wypłukana. No kurde, tu jeszcze mi widzicie, gdzieś został delikatnie nawóz. Zaraz to sobie poprawię. E, tarcze są wyjęte, skrzynie są, no skrzyni się nie, jakoś nigdy nie myło i się nie myje. Skrzynie są wyczyszczone z ziarna, także tu wszystko jest ogarnięte. E, I co? Strzeliło nam prawie tysiąc hektarów już Gaspardo. A to był bodajże czwarty albo piąty sezon, gdy nim siejemy. Kiedyś się śmiałem, że jak do tysiąca dobijemy, będziemy sprzedawać, ale jeszcze, jeszcze nie chyba. Jeszcze na pewno z, z rok czy tam dwa się posieje. Może wtedy będzie się coś myślało. Ale wracając do tematu, ja jeszcze poza kamerami, tak jak mówiłem, że było co robić, to zaraz też przyjdziemy, co tam mniej więcej robiliśmy, bo sporo też się ostatnio działo takich rzeczy, o których wam nie mówiłem i zaraz to też omówimy. Ale poza kamerami ostatnio siałem, no ale jakoś tak siało się z gospodarzem, a jak już wcześniej wspominałem, gdy ktoś tam ze mną jest, to nie lubię nagrywać, wolę w samotności, dlatego nie było okazji pokazać wam, jak idzie to w, w tych, po tych gorzowskich, trawach gorzowskich, yy, mieszankach, ale podjedziemy może yy, któregoś dnia, jak już będą wschody i, i pokażę wam, jak to wygląda. Na pewno było dużo więcej wilgoci w tym roku niż w roku poprzednim. No to jednak pięćdziesiąt sześć litrów, które w maju spadło, było, powodowało, spowodowało to, że normalnie bez żadnego kurzu e, się siało fajnie, e, w glebę wilgotną i te ziarno prawdopodobnie teraz, gdy mamy temperatury już w dzień po dwadzieścia stopni, a nawet troszkę czasami więcej, e, no to ta kukurydza powinna bardzo szybko wyjść. I tym przesiałem, nie wiem, tam po tych gorzowskich może dziesięć hektarów posiałem tutaj po znajomych. Fajnie to szło, ale jak widzicie, mamy odczepiony, bo jeszcze Gaspardo, no nie tyle też, bo do samego mycia dobrze jest odczepić, ale samym Gaspardo jeszcze dla znajomego hektar yy, siałem też, także po gorzowskiej, ale tam było przeorane. I co ciekawostka taka, siałem klasem. No szkoda, że wam tego nie pokazałem, ale mówię, że tu był gospodarz i nie nagrywałem. E, chciałem po prostu sprawdzić, czy isobus działa, czy wszystko się zgadza i tak wszystko działa ładnie. E, I co więcej, no.
Ogólnie na te tysiąc hektarów to jakoś tu naprawdę zużycia zbytnio nie widać po tym siewniku. Wiecie, to wszystko jest siane u siebie, praktycznie tam tych usług to niedużo, więc i też to wszystko dobrze wygląda. To są jakieś tam, wiecie, mankamenty, jak tutaj jeden talerz jest na przykład wytarty bardziej, bo nam się przyciął w zeszłym sezonie. Czekajcie, z tej strony? Nie, z tej strony. Znacznik nam w tym roku gdzieś tam delikatnie pękł, trzeba było przespawać i nie malowaliśmy nawet tego jeszcze. Ale o tym chyba wspominałem. I jedno kółko tam, z jednym kółkiem był problem, tym się utrzymującym głębokość siewu. Ale to takie dosłownie pierdoły, którymi nie ma co się przejmować. A jeśli chodzi o rabę, no to tam to też co mówiłem podczas siewu, że tam kamień po prostu nam się spory trafił i niestety jeden ząb nam po prostu wywaliło, ale to szybka robota i, i to ogarnęliśmy. Siewnik przepłukany, trzeba by było go w sumie zamknąć, bo tam zaraz jakiś brudów naleci, czy ptaszki nasrają. Eee, I poza tym wszystko ok. Przejdziemy sobie jeszcze, zobaczy, zobaczycie, jakie są postępy odnośnie tej wiatki. A w międzyczasie, słuchajcie, mieliśmy też lustrację Bakter Xa. I ja no, zastosowałem na tych kilku uprawach, sceptycznie trochę do tego podchodzę, ale po pierwszym, po tej ilustracji, może o tak powiem, nie po pierwszym, nie wiem co miałem na myśli, ale po tej ilustracji, czy widać coś? No to powiem wam tak, zaraz zobaczycie przebitki z, z zdjęcia po prostu, z pomiarów tam długości korzeni i, i masy tej korzeniowej, czy tam masy roślinnej. Jeśli chodzi o masę korzeniową, bo sprawdzaliśmy tylko rzepak i jęczmień, mamy jeszcze pszenżyto i pszenicę. No, oczywiście najlepszym wyznacznikiem jest plon i to zmierzymy i to będzie e, jedyny czynnik, który wezmę pod uwagę, jeśli chodzi o e, sens uży-, używania tego e, środka dalej. E, bo jeżeli mi tam, nie wiem, dwieście kilo poprawi plon, to nie ma sensu się w to bawić, marnować czasu i pieniędzy, bo to się ten wtedy zabieg no, nie zwróci. Jeżeli będzie z pięćset sześćset kilo, no faktycznie można popróbować w kolejnym roku. E, ale e, jeśli chodzi o korzenie, to, to najbardziej było to widać w jęczmieniu, który naprawdę ten system miał dłuższy, e, ale też miał i cięższy, tak samo w przypadku rzepaku, tam może nie było tej długości widać, ale system korzeniowy był cięższy.
No i tyle. Zobaczymy tak naprawdę, jak to będzie plonowało. A jeśli chodzi o właśnie tą naszą wiatkę, wszystko mamy praktycznie przygotowane do, do krycia. Może nie do samego krycia, tylko do więźby, można powiedzieć, o tak. Jedyne co nam zostało, to z niektórych desek takich, nie wiem, krótszych, czy tam gdzieś, nie wiem, krzywych, yy, o, zrobić łaty. Zbite mamy już deski na, na krokiewki jakby, jakby ina-, albo inaczej, mamy krokiewki już zbite z dwóch desek. Yy, zarzucimy, yy, jutro prawdopodobnie to będziemy robić. Zarzucimy deski, yy, przybijemy łaty i będziemy kryli. Blacha dzisiaj powinna też przyjechać. Yy, no i będziemy mieli zrobione. I dobrze by było, żeby to już było zrobione. Yy, tak samo tą ściankę jeszcze tam zrobimy z blachy. To powinno nam wszystko z jeden dzień zejść. Szybka robota. Z jednej strony na drabinie, z drugiej strony na ładowarce i, i to ogarniemy. Yy, I będzie można już jakiś sprzęt postawić i zrobić trochę więcej może porządków. Chociaż i tak no, jakiś tam ład i porządek na tym gospodarstwie jest. Jeszcze taka ciekawostka. Jeszcze taka ciekawostka. Yy, ogarnęliśmy, czekajcie, drzwi zamknę. Ogarnęliśmy wstępnie yy, nawigację do Triona. Tego Trimbla, którego tutaj mamy. Będziemy go przerzucać sobie na żniwa, bo wiecie, to jest jedno, jedno przerzucenie w rok jakby. E, przerzucimy go sobie monitor i antenę e, bez tej kierownicy, bo w, <coughs> w Trionie jest ona niepotrzebna, tam on jest przygotowany pod nawigację. Przełożymy sobie i będziemy mogli nie tylko na kukurydzy te pałąki są, że same sterują jazdą, tak i w zbożu będzie można e, trochę odciążyć kierowcę, e, bo nie będzie trzeba po prostu pilnować tam, jak się jedzie tym kombajnem tego łanu, tylko nawigacja już za nas to zrobi. I ja właśnie tak teraz wsiadłem tutaj, bo tato wczoraj pryskał, bo opryski na kukurydzę trwają. E, I tutaj jeśli chodzi o opryski, no to głównie co? Mezotrion, nikosulfuron i terbutulazyna. I jeszcze na sześćdziesiąt hektarów Corida Bak. Tam akurat jest nikosulfuron, mezotrion i dwuskładnikowy środek Valentia. Nie pamiętam, jakie tam są dokładnie dwu, dwie substancje. Ale póki co, po pierwszych kilku dniach już widać, że fajnie to działa. E, teraz domówiłem jeszcze, bo zabrakło nam na gdzieś trzydzieści hektarów e, terbutylazynę, mezotrion i nikosulfuron i będziemy kończyć. No w tym roku e, wieczorami się pryska, bo, bo w dzień fajne takie wysokie dosyć temperatury.
Skuteczność zaraz byłaby niższa. O, jest właśnie blacha. Akurat musiałem przerwać. No ja przyszedłem tutaj, rozłożyłem opryskiwacz, bo właśnie po tym, po tym jak ogarnęliśmy tą nawigację, to poszła aktualizacja do, do, wiecie, do tableta tutaj od nawigacji. No i tato pojechał pryskać i mówi dzisiaj, że, że jakby no tabelka nie działa poprawnie, że nie mapuje plonu, nie mapuje tego. I zaraz zobaczymy, czy to wszystko jest ok, czy nie. Powinno... Resztka cieczy, ja wiem, że jest resztka cieczy. Nie, no jest ok. I mapuje nam ładnie. I opuszcza belkę. Więc coś mi po prostu ściemniał. <laughs> Nie, czasami tak jest, wiecie, więcej elektroniki, to czasami coś się gubi. Może po prostu trzeba było nowe pole y, założyć, y, albo nie wiem, no czasami tak jest, wyjść, wejść. Takie pierdoły. No ale to mamy, wiadomo, że działa. Chyba że znowu zajedzie na pole, będzie dzwonił, że nie działa.